Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Jeśli wskaźnik ciśnienia oleju nie wskazuje prawidłowo, ale nie słychać żadnych nienormalnych dźwięków silnika, może to oznaczać, że czujnik ciśnienia oleju jest uszkodzony. Ponieważ monitorowanie ciśnienia oleju w silniku jest bardzo ważne, należy natychmiast zdiagnozować i naprawić problem. Dobrą wiadomością jest to, że o ile masz łatwy dostęp do czujnika ciśnienia oleju, jego sprawdzenie i wymiana są dość proste. Czujnik ciśnienia oleju lub czujnik ciśnienia oleju to czujnik ciśnienia, który mierzy ciśnienie oleju. Jak przetestować czujnik lub przełącznik ciśnienia oleju? Istnieją dwa główne typy urządzeń monitorujących ciśnienie oleju: czujniki ciśnienia oleju i przełączniki ciśnienia oleju. Przetwornik ciśnienia oleju, znany również jako czujnik ciśnienia oleju, to czujnik ciśnienia, który mierzy ciśnienie oleju. Wewnętrzna rezystancja czujnika zmienia się w odpowiedzi na wahania ciśnienia oleju. Tymczasem przełącznik ciśnienia oleju jest właśnie tym przełącznikiem, który zamyka się, gdy ciśnienie oleju spadnie poniżej określonego progu. Przed wymianą czujnika lub przełącznika ciśnienia oleju należy przeprowadzić diagnostykę. Chcesz potwierdzić, że część jest wadliwa, a jednocześnie sprawdzić, czy silnik nie cierpi z powodu niskiego ciśnienia oleju. Postępuj zgodnie z poniższymi krokami rozwiązywania problemów, aby wykonać zadanie. Przeprowadź wstępną inspekcję. Jeśli wskaźniki na desce rozdzielczej wskazują niskie ciśnienie oleju, pierwszą rzeczą do zrobienia jest sprawdzenie poziomu oleju silnikowego. Niski poziom oleju może prowadzić do braku ciśnienia oleju i kosztownego uszkodzenia silnika. Następnie należy przeprowadzić kontrolę wzrokową czujnika lub przełącznika ciśnienia oleju. Poszukaj problemów, takich jak uszkodzone przewody i słabe połączenia. Jeśli wszystko wygląda w porządku, można przejść do sprawdzenia ciśnienia oleju silnikowego za pomocą mechanicznego bagnetu. Niski poziom oleju może prowadzić do braku ciśnienia oleju i kosztownego uszkodzenia silnika. Sprawdzanie ciśnienia oleju silnikowego za pomocą bagnetu. Następną rzeczą, którą należy zrobić, jest sprawdzenie ciśnienia oleju silnikowego za pomocą mechanicznego bagnetu. Pozwoli to wyeliminować niskie ciśnienie oleju wewnątrz silnika. Przed podłączeniem bagnetu należy najpierw zdemontować czujnik lub przełącznik ciśnienia oleju, aby dowiedzieć się, Jak usunąć czujnik? Przeczytaj odpowiednią sekcję na dole tego artykułu. Po usunięciu czujnika można zainstalować adapter bagnetu w silniku. Następnie podłącz miernik do adaptera. Uruchom silnik i zanotuj odczyt na wskaźniku. Jeśli bagnet wskazuje normalne ciśnienie oleju, problem leży po stronie czujnika ciśnienia oleju, jego obwodu lub przyrządów na desce rozdzielczej. Ponieważ czujniki ciśnienia oleju są stosunkowo niedrogie, większość osób decyduje się na wymianę czujnika na tym etapie. Jeśli wymiana części nie rozwiąże problemu, należy zapoznać się z instrukcją naprawy lub bazą danych napraw w celu uzyskania informacji na temat rozwiązywania problemów z pozostałymi elementami systemu. Jak wymienić czujnik ciśnienia oleju? W większości przypadków wymiana czujnika lub przełącznika ciśnienia oleju jest dość prosta. Proces ten różni się jednak w zależności od rocznika, marki i modelu pojazdu. W niektórych samochodach może być konieczne usunięcie dodatkowych elementów, aby uzyskać dostęp do czujnika. Dobrym pomysłem jest więc sprawdzenie instrukcji wymiany dla danej aplikacji w instrukcji naprawy lub bazie danych napraw. Aby jednak uzyskać ogólny przegląd tego, co zwykle wiąże się z wymianą czujnika ciśnienia oleju, zapoznaj się z poniższymi informacjami. Przed wymianą czujnika ciśnienia oleju należy najpierw sprawdzić, czy część jest uszkodzona, a także sprawdzić, czy w silniku nie występuje niskie ciśnienie oleju. Narzędzia i sprzęt potrzebny do wymiany czujnika ciśnienia oleju. Narzędzia potrzebne do wymiany czujnika ciśnienia oleju różnią się w zależności od typu posiadanego samochodu. Ogólnie rzecz biorąc, potrzebne będą jednak podnośnik i wrzeciona gniazdo czujnika ciśnienia oleju, zalecane, zestaw grzechotek i nasadek, instrukcja naprawy lub dostęp do bazy danych napraw, okulary ochronne, klucz dynamometryczny, kliny pod koła, instrukcja wymiany czujnika ciśnienia oleju. Przejdźmy teraz do wymiany czujnika ciśnienia oleju. Poniższe kroki dadzą Ci wyobrażenie o tym, co ogólnie obejmuje praca. Uwaga! Poniższe wskazówki mają charakter ogólny i służą wyłącznie celom edukacyjnym i rozrywkowym. Szczegółowe instrukcje naprawy i zalecane procedury bezpieczeństwa można znaleźć w informacjach fabrycznych pojazdu. Demontaż czujnika ciśnienia oleju. Załóż okulary ochronne. Odłącz ujemny przewód akumulatora. Podnieś i podeprzyj bezpiecznie pojazd za pomocą podnośnika i podpór. Zaciągnąć hamulec postojowy i zablokować tylne koła. Odłącz złącze elektryczne od czujnika ciśnienia oleju. Użyj grzechotki i nasadki czujnika ciśnienia oleju, aby poluzować czujnik. W niektórych przypadkach zamiast dedykowanego gniazda czujnika można użyć zwykłego gniazda lub klucza. Wymontuj czujnik ciśnienia oleju z pojazdu. Jeśli wskaźnik ciśnienia oleju nie wskazuje prawidłowo, ale nie słychać żadnych nietypowych dźwięków silnika, może to oznaczać, że czujnik ciśnienia oleju jest uszkodzony. Zamontuj czujnik ciśnienia oleju. Porównaj nowy czujnik ciśnienia oleju ze starym czujnikiem ciśnienia oleju, aby upewnić się, że oba są tej samej konstrukcji. Pokryj gwinty czujnika ciśnienia oleju środkiem uszczelniającym. Jeśli nowy czujnik nie jest dostarczany z fabrycznie nałożonym środkiem uszczelniającym, zamontować nowy czujnik ciśnienia oleju w silniku. Za pomocą klucza dynamometrycznego dokręć czujnik zgodnie ze specyfikacjami producenta. Ponownie podłączyć złącze elektryczne czujnika ciśnienia oleju. Bezpiecznie zdemontuj kłonicę i opuść pojazd. Ponownie podłącz ujemny przewód akumulatora. Aby znaleźć wysokiej jakości czujnik ciśnienia oleju do swojego pojazdu, zapoznaj się z naszą szeroką gamą produktów zamiennych.